Cześć, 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 oto ja, Bułek. Dzisiaj kolejny odcinek z 60 Seconds na kanale. Zakończyliśmy na dniu 22. Mamy siekierę, mamy latarkę, mamy nawet spore zapasy, mamy maskę przeciwgazową, mamy apteczkę. Niestety Timmy czy Jimmy? Nie, Timmy nie miał okazji zobaczyć tego bunkra na własne oczy, a Mary Jane uciekła, ponieważ nie mieliśmy już wody. Niestety. Dobrze, zaczynajmy. Gdy odebraliśmy telefon, usłyszeliśmy wyraźne westchnienia ulgi ludzi po drugiej stronie. Rozmówcy przedstawili się jako ocalali z pobliskiego miasteczka Hill Valley. Niestety po krótkiej wymianie informacji sygnał się urwał. Coś musiało się popsuć po ich stronie. Mam nadzieję, że odezwą się do nas ponownie. Bardzo ucieszyliśmy się, gdy Dolores bezpiecznie wróciła z pustkowia. Dolores od rana ma dobry nastrój. Ted jest głodny. Wczoraj dałem ci zupę mu dałem. Zupę mu dałem. No przysięgam, no to było przejęzyczenie. Natknęliśmy się... Nie. Gdzie ekspedycja? Natknęliśmy się na zdemolowany obóz bandytów przed wejściem. Siedząc pośród litrów krwi, poszarpanych kończyn, nonszalancko mył się za wszkiem kot. Gdy skierowaliśmy się w stronę bunkra, potruchtał za nami, a teraz w uparcie drapie w drzwi. Czy powinniśmy wpuścić go do środka? Nie. To jest oczywiście gra. Nie. W sensie, bo teraz było tam o kończynach, o ten. To jest gra. Żeby YouTube nie zbanował filmu albo coś. Ja mam słabość do kotów, mówiłem o tym w poprzednim filmie, ale to jest jakiś chyba chory kot. I on by nam tylko problemów przysparzał. No i też musielibyśmy mu oddawać część naszych zapasów. Chyba. Kolejna gęba. To znaczy pyszczek. Do wykarmienia? Nie, dziękujemy. Poza tym kotom nie można ufać. A już na pewno nie w tych ciężkich czasach. Udawaliśmy więc, że nie słyszymy drapania, a kot w końcu się znudził i poszedł irytować kogoś innego. Dolores trzyma się dzielnie, na ile można w tak klaustrofobicznym bunkrze. Gdy Ted jest głodny, burczy mu w brzuchu. Właśnie tak jak teraz. Racjonujemy zapasy.
Ciężko jest być tu, pod ziemią, mieszkać tu. Cieszymy się tym, co mamy, bo inaczej możemy napytać sobie jeszcze większej biedy. Ech. Tak szczerze, bo ja ten odcinek nagrywam jeden po drugim. Ja jestem trochę zmęczony czytaniem tych wszystkich napisów na głos. Więc chyba zrobię tak, że możecie sobie zapauzować i sami przeczytać. Chwilę. Chwilę, dosłownie 5 dni i już z powrotem będę czytał, tylko naprawdę jestem trochę zmęczony tym cały czas mówieniem. Dobra.
Dzień 28. Już będę czytał. Niestety, z kawiarnią pozostał tylko smętny, lekko pachnący słabą kawą krater. Przygnębiające. Dolores marzy o porządnym posiłku. Trudne życie w bunkrze odciska się na nas swe piętno. Ted jest obrazem nędzy i rozpaczy. Dolores by zjadła? Tak. Przez zbyt długie przebywanie w tym mrocznym schronie tracimy chyba rachubę czasu. Nie jesteśmy pewni, kiedy jest dzień, a kiedy noc. Mamy problem ze snem. Nasze wewnętrzne zegary są kompletnie rozregulowane, a te okropne żarówki na pewno nie pomagają. Szkoda, że nie możemy ich wymienić. Musimy coś z tym zrobić. Jestem ciekawy, co zrobi apteczka z tym wszystkim. Jestem ciekawy, co zrobiła teraz apteczka, bo jak zmarnowałem totalnie apteczkę, to będę zły. Nasza apteczka jest bardzo dobrze wyposażona. Znaleźliśmy w niej nawet trochę tabletek nasennych. Nigdy nie myśleliśmy, że będziemy musieli ich użyć, ale w tej sytuacji to nasza jedyna opcja. Poza tym To miła odmiana od naszej diety z zupy pomidorowej. Teraz wszyscy jesteśmy wypoczęci i możemy znów cieszyć się życiem w schronie. Tylko czy jest z tego się, tylko czy jest z tego się, czy jest z czego się cieszyć? <sighs> Widać, że nie jest nam łatwo w tych warunkach. Dolores źle to znosi. Ted wypoczął. Opróżniając dziś nasze wiadro przed drzwiami na jednym z zrujnowanych ścian naszego domu zauważyliśmy krzywo narysowaną mapę naszej okolicy. Ktoś wymalował trasę kończącą się czerwonym K. To jest K czy to jest Y? To jest X. Być może to mapa do jakiegoś skarbu. Czy powinniśmy sprawdzić to miejsce? Zaryzykuj. Dzień 30. Czy ja dostałem... Tak, dostałem kartę pokera. Pomimo zrujnowanego krajobrazu poszukiwanie skarbu dostarczyło nam nawet trochę zabawy. Poza tym w wyznaczonym punkcie znaleźliśmy jakąś paczkę. Cokolwiek w niej jest, na pewno nam się przyda. Ted powrócił ze swojej wyprawy na powierzchnię cały i zdrowy. Na pewno mamy gdzieś jeszcze wodę. Dolores powinna ją dostać. Ted ceni sobie spokój i ciszę. I cieszą go ciche poranki, takie jak dzisiejszy. W tak małym bunkrze każdy nowy zapach wyczuwany jest momentalnie. Naszych czułych nosów nic nie ominie. Tak więc, gdy ze ściany obluzowała się jedna cegła, odkrywając niewielki otwór, natychmiast wyczuliśmy dochodzący z niego ogromny odór. Powinniśmy chyba zerknąć, co kryje się za tą cegłą i ustalić źródło tego niechcianego aromatu. Zajrzeliśmy do dziury, lękając się trochę, że wyskoczy na nas coś z pazurami, kłami lub innymi zmutowanymi częściami ciała. Ale nic takiego.
Ale nic takiego się nie stało. Zamiast tego znaleźliśmy tam zdechłego szczura, który najwyraźniej próbował otworzyć puszkę zupy. Bez powodzenia. Mamy wrażenie, że nam się naprawdę w tej sprawie bardziej poszczęści, więc skonfiskowaliśmy jedzenie i zorganizowaliśmy gryzoniowi godny pochowek w pustej puszce. Zasłużył sobie. Dolores trzyma się dzielnie, na ile można w tak klaustrofobicznym bunkrze. Ted trzyma się dobrze, mimo że świat trafił szlag. No i co? Ten odcinek jest taki troszeczkę krótszy, ale 10 dni też zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się spodobało, no to weźcie, wyślijcie film do znajomych. Do zobaczenia. Pau!